Witajcie kochani, to już nasze trzecie spotkanie, trzecie wideo English for Busy dla Yoga Lifestyle. Dzisiaj, słuchajcie, mam dla Was 4 afirmacje. Chciałabym, żebyście posłuchali sobie uważnie tych informacji, tych afirmacji, ale najważniejsze jest to, żebyście je też sobie powtarzali codziennie. Ja pierwszą z nich powtarzam sobie codziennie i według mnie działa super. Także przechodzimy do pierwszej afirmacji. Codziennie doświadczam miłości, dostatku i sukcesu, inspirując innych z mojego otoczenia. Every day I experience love, prosperity and success, inspiring other people around me. Every day I experience love, prosperity and success, inspiring other people around me. Wszystko w moim życiu jest takie, jak powinno. Everything in my life works now. Everything in my life works now. Mój dochód ciągle rośnie, stale rośnie. My income is constantly increasing. My income is constantly increasing. Wszystko jest w porządku w moim świecie. All is well in my world. All is well in my world. Te trzy ostatnie afirmacje wzięłam od pani, która się nazywa Louise Hay. I tak jak ona, życzę Wam, żeby te afirmacje nie pozostały tylko afirmacjami, ale żeby zamanifestowały się w Waszym życiu. Pięknego dnia Wam dzisiaj życzę. I nie tylko. Do zobaczenia w następnym insighcie.